Cześć! W dzisiejszym filmie poznacie przepis na pomarańcze i cytryny w zalewie. Oczywiście na sam początek musimy dokładnie umyć owoce. Na tą porcję, którą Wam podam w przepisie, składają się cztery pomarańcze i pięć cytryn. Na tą ilość owoców potrzebujemy około czterystu mililitrów wody, pół kilograma cukru i około dwudziestu goździków. Aczkolwiek tutaj od razu dodam, że możecie tą ilość sobie urozmaicić, jeżeli chodzi o goździki. Możecie dodać też inne przyprawy typu anyż, cynamon w lasce, czy też na przykład wanilia w lasce, to już według Waszego uznania. Wszystko gotujemy, mieszamy i czekamy, aż cukier się rozpuści. W tym czasie możemy pokroić sobie owoce. Kroimy cytrynę na bardzo cienkie plasterki i układamy w słoiku. Nie musi to być ułożenie bardzo gęste, aczkolwiek im więcej, tym lepiej. Jednej cytryny nie kroimy. Z tej cytryny wyciskamy sok, który dodajemy do porcji dwustu mililitrów tej wody, czyli wcześniejszą porcję po prostu dzielimy na pół i mieszamy, gotujemy dalej. To samo robimy z pomarańczami. Kroimy, układamy w słoiku i sok z jednej pomarańczy wlewamy do jednej porcji wody z cukrem i goździkami. Gdy zalewa nam się zagotuje, zalewamy cytryny odpowiednią zalewą, pamiętajcie, żeby nie pomylić, i zalewamy pomarańcze zalewą z sokiem pomarańczowym. Pamiętajcie, żeby zalewa dostała się w każde zakamarki słoika. I owoce w zalewie gotowe. Możecie takie słoiki wsadzić do lodówki, możecie je zapasteryzować i oczywiście cieszyć się pysznym smakiem jesienno-zimowym. Ja takie cytryny i pomarańcze dodaję po prostu do herbaty.
I give my life, I give it all for a look, for a call.